Przede wszystkim oczekujemy dobrego meczu. Obydwie drużyny prezentują wysoki poziom. Za chwilę rozpocznie się mecz. Rozpoczynają gospodarze. Łącznik ataku Mateusz Magner rozpoczął w tej chwili spotkanie.
Obronie ponownie formacja ataku atakuje, Pruszcz blisko pola punktowego. No i pięknie, pierwsze punkty Pruszcza Gdańskiego. Musi trafić między słupy, nad poprzeczkę. Nie ma, sędziowie wskazują, że nie trafił. Zostało wynik 5-0. Rzut do autu, związanie mola, pchanie, formacja trzymanie piłki na ziemi, nie puszczenie piłki po szarży zawodnika, kolejny karny. Kolejny nieudany kop. Nie było karnego jeszcze. Ze względu na skręcenie specjalne młyna. Nie ma punktów. Obecnie Gryfy znowu w obronie. Pruszcz Gdański atakuje formacją młyna. Przegrupowania. Jednak wypadła mu. Aj, sędzia zauważył zawodnika na spalonym. Niestety udana próba.
Jak najszybciej spróbować zaatakować drużynę naszą. Teraz cała sztuka, aby w kilku przegrupowaniach spróbować wejść jak najbliżej. Próba przedarcia się na pole punktowe przeciwnika. Sędzia decyduje, że punkty zostały zdobyte. Młyn dyktowany z wrzutem dla czarnych.
Rzut karny dla naszych gości. Sędzia wraca. Decyduje rzut karny. Niecelny rzut karny. Tym razem rzut karny trafiony, w związku z tym kolejne 3 punkty na koncie Czarnych Pruszcz, 11-5 w tej chwili. Ale ponownie utrzymana korzyść dla naszej drużyny. Próbuje linię obrony przejść trener, grający trener Gryfów, Irlandczyk Stephen Curry, grający z numerem 12, jego kolejna próba wejścia. Ponownie przewinienie ze strony drużyny broniącej. Jest szansa na jej przejęcie.
Dalej, Kuba, dalej! Dawaj, dawaj! Jedziesz! Rudy!
Kolejny aut dla Gryfów. Proszę Państwa, niepotrzebna utarczka. Ostre zagranie. To się w rugby zdarza. Nieporozumienie, które przeistoczyło się w wymianę argumentów przy pomocy rąk. Niepotrzebna sytuacja. Chwilę to potrwa, zanim chodzi. To także jest cenny czas na to, aby ostudzić swoje emocje. Niepotrzebnie one zagrały. Do tej pory byliśmy świadkami naprawdę dobrego meczu. Rozpoczęła się druga połowa. Przypomnę wynik 11-5 dla naszych gości grających w żółto-czerwonych koszulkach. No i wynik ulega zmianie, wykorzystując zamieszanie w szeregach obronnych gospodarzy, kolejne przyłożenie za 5 punktów. Udane podwyższenie.
Bardzo dobra akcja Czarnych Pruszcz Gdański. 26-5 dla naszych gości. Gryfy w ataku. Dobrze prowadzona piłka. W ataku blisko pola punktowego nasz zawodnik. Wypchnięty na aut, także niewiele brakowało, by rozegrać ponownie piłkę po wygranym w aucie. Niestety rzut nieudany, formacja autowa przegrana, ale Gryfy odzyskały piłkę. Walka w przegrupowaniu. Punkty Tomasz Wojnowski dla Gryfów. Udany kop, świetne wykonanie z trudnego kąta, kolejne dwa punkty. Dziękujemy naszym kibicom za wsparcie, prosimy o jeszcze. Ruda w ataku. Zawodnik z piłką czarny wypchnięty na aut. Różanie mają piłkę, wrzucać będą. Kolejne przegrupowanie, piłka wyciągana z przegrupowania, rzucona w aut. Jak zostanie to rozegrane przez formację ataku? Bardzo ciekawy sposób. No strata piłki, ale było blisko, bardzo dobra akcja czarnych. Sędziowie boczni ustawieni za bramką. Jeżeli podniosą chorągiewki w górę, znaczy, że kop był trafiony. Tak też się stało. Kolejne 3 punkty dla czarnych.
Panowie, nie stajemy na dupę!
Steven Carey, no prawie, że udało mu się złamać przez linię obrony złapany w ostatnim momencie za koszulkę. Kontynuujemy grę. Nieudana próba kopu.
Brawo, Gajo! Do niego! W lewo, w lewo, panowie!
Znowu emocje wzięły góry nad duchem gry. Niepotrzebnie.
Uspokaja twoich zawodników!
Czerwone kartki dla zawodników.
Dajesz, Dominik! Daj, Bruno!
Sędzia zakończył w tej chwili spotkanie, które zakończyło się zwycięstwem Czarnych Pruszcz Gdański, naszych gości 34-12.